Dam, dam, dam! Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, gramy w Enter the Gungeon. Zeszliśmy już do trzeciej komory? <laughs> Chyba tak, chyba tak. I run mamy dość fortunny, bo gramy łowczynią i broń mamy nawet całkiem niekiepską i nawet jakoś tam stoimy mocno ze zdrówkiem, nie mamy żadnych klątw, nie mamy żadnych zobowiązań finansowych w bankach, w żadnych, więc jest całkiem tip-top. Możemy ruszyć z krucjatą i przygodą i spróbować donieść pierwszą spłonkę, którą kupiłem level wcześniej, żeby sklecić ten nieszczęsny nabój, który jest w stanie zabić przeszłość i być może uda nam się osiągnąć coś jeszcze. Ku przypomnieniu, jeżeli ktoś nie widział i mignęło mu tylko nasze ostatnie spotkanie, zebrałem tam zatrute, napromieniowane naboje, dzięki czemu wszyscy zabarwiają się na zielono, ale zamiast jak Hulk gubić spodnie, gubią punkty zdrowia. Ja też w sumie czasami troszeczkę, ale w każdym razie tru-, truciznę wrzucamy im z każdej teraz dowolnej broni, jak widzicie, nawet lasery tutaj orają i trują, więc jest całkiem przaśnie. Zobaczmy, tutaj mamy króla, jakiś challenge, zobaczymy, co on tam chce. Nie oczywiście, nie korzystając z uniku z przewrotem. Ale dwadzieścia jeden pieniążków, a ja nie mam tyle. Bo brakuje mi jednego sztuki pieniądza. To dość fajny challenge i taki w sumie nietrudny do wykonania. Moglibyśmy się na niego porwać, tylko... Mm, hmm, wydałem bardzo dużo pieniędzy, jeżeli chodzi o zakupy w sklepie, no bo musieliśmy kupić tą pierwszą spłonkę, ona kosztowała lekko sto dziesięć łusek, co za tym idzie, no nie mam teraz zbyt dużo środków, ale jestem ciekawy, co przygotował dla mnie sklepikarz, więc warto byłoby nie podejmować pochopnej decyzji powrotu i podjęcia tego challenge'a, bo być może na cokolwiek nam starczy, a nóż będziemy go mieli na gardle, nóż w sensie, i... I co? I będzie trzeba kupić H P. Ale mamy też tutaj amulet z, magne-, z magnetytu przetapiacz. Przetapiacz. Czym był przetapiacz? Nie wiem, czy przetapiacz to nie było coś takiego, że jest to przedmiot aktywny, który stawiany w pomieszczeniu powoduje, że ściąga kulę, taki trochę generator czarnej dziury, ale nie jestem pewny, nie jestem w stanie wam tego teraz powiedzieć, musiałem sobie to sprawdzić, e, empirycznie najlepiej. Dlatego też no nie będziemy raczej tego kupować, bo to już kosztuje sto sześćdziesiąt osiem, więc raczej nie sądzę, że uda mi się tyle uciorać tutaj na tym, e, na tej komorze. Także trzeba będzie to sprawdzić po prostu kiedy indziej. Ale sprawdzimy to przy jakiejś nadarzającej się okazji, a nóż tam dropnie z czegoś, także wiecie, pięćdziesiąt sześć, yy, a sztuk, <laughs> sztuk nabojów na pięćset, więc sobie to weźmiemy. Mam tutaj jedną skrzyneczkę. Standardowe skany ścian nie przyniosły rezultatu. Zielona skrzyneczka nie jest tak źle. Mamy co prawda dwa kluczyki, więc można by było sprawdzić po prostu jeszcze kolejny pokój. Nie wiem, czy uda mi się to jakoś sensownie przeskoczyć, więc myślę, że skorzystamy sobie z pokoju, który jest tutaj wyżej. Nie będziemy mogli się wtedy przeteleportować prawdopodobnie, a nawet jeżeli nie przeteleportować, to po prostu znajdujemy, znajdziemy się na północy tego pomieszczenia O kurczę, tak też się stało, bo jesteśmy teraz po prostu wyżej. Dzięki czemu po prostu też nie wpadniemy w tamtą dziurę. A jest takie ryzyko. Tutaj boostera tego trzeba na środku ściągnąć najpierw, żeby się zająć całą resztą. Sobie potrułem wszystkich w międzyczasie, jeszcze tutaj zielony glut, który biegał za mną, potruł <laughs> też swoich kolegów. Dziękuję ci serdecznie, to było bardzo, bardzo miłe z twojej strony było to, że chciałeś wszystkich potruć. Dziękuję. Całkiem spoko. Nie mam do ciebie o to żalu ani pretensji. Myślę, że koledzy, których miałeś, mogli mieć o to żal. Dziękuję ci, panie glucie. Dobrze, trzy i pół H P, trzy i pół serduszka. Bo H P oczywiście więcej. Challenge Room. Polegający na strzelaniu się z dużą ilością nacierających przeciwników jednocześnie. To ostatnio też było. Ostatnio chciałem to zrobić, ale nie zgadniecie, co się stało. Zapomniałem o tym, że chciałem to zrobić. Mówiłem o tym w poprzednim odcinku, że straszna gapa jestem i zapominalski często w Gungeonach, więc muszę sobie obiektywy, które sobie stawiam przed sobą, powtarzać jak mantrę, tak wiecie, omno, omno, pamiętaj o zbieraniu naboju, albo czegokolwiek, co tam chcę zrobić. I kiedyś tak nie powiedziałem i właśnie Challenge Rooma opuściliśmy. Moglibyśmy sobie zrobić Challenge Rooma, to zawsze jest dodatkowy kawałek ekwipunku. Nie powinno być tak ciężko, no my też nie jesteśmy takie leszcze w tym momencie, bo i mamy tutaj jakieś fajne bronie w plecaku i mamy jeszcze modyfikator do, do tych pocisków, więc de facto mamy większe szanse, niż byśmy tam weszli na golasa, co jest takie typowe dla trzeciego, trzeciej komory, bo to już zazwyczaj się jest takim troszkę koksem większym niż, niż taki leszcz, który zaczyna właśnie w Gungeon w ogóle od początku, albo ze skrótu. Także są jakieś szanse i myślę, że idź na, idź na challenge, idź na challenge, pokaż challenge, jak się robi, jak się umieraj szybko w Enter the Gungeon Challenge. <laughs> To do wykonania jest, to jest do wykonania. Dobra, na razie tutaj musimy troszkę grzyby zredukować. Grzyby chyba nie da się otruć. No bo w ogóle coś wpadłem, nawet nie wiem w co, ale straciłem pół H P. Chyba mnie trafił czymś, o Jezus. Gościu z klątwą. Czyli mocniejszy przeciwnik. Jeszcze te kulki, to przypominam, bo ja już też o tym mówiłem, ale wiecie jak to jest. Nie każdy musi to wiedzieć. Typy, które mają klątwę i strzelają takimi kulkami, powodują, że jedna taka kulka jego, jeden pocisk od niego zadaje mi damage taki prawilny i słuszny, bo zajął mi właśnie całe serce mi zdjął. Więc dla niego jestem teraz na hita, więc lepiej, żebyśmy w te kulki nie wpadli, bo już pomyślałem, że jednak challenge nie robi... nie robimy. A on klątwę wrzuca mu w ogóle gościu, który tutaj łazi. Tam kapłan jest.
Co się stało? Aha, ty, nie mogę strzelać. Wrzucił mi silence, ten nabój, bo jest z klątwą i też ma tą większą moc. O kurde. Ale jajo. Dobrze, ten nabój jest takim przeciwnikiem dziwnym. Dobra. Mam go z głowy. Jego też mamy z głowy. Postanowił się zdetonować. Lovely. Ha! Dobra. No dobra, trochę pokrzyżowali mi plany, bo nie czuję się teraz tak pewny na challenge. Zajechali mi tutaj moją y, pewność siebie w dość szybki sposób. Prosty stosunkowo. Po prostu mnie zaorali. Sprzeciwili się moim planom. No nie dziwię im się, były dość ambitne. Mogłoby jeszcze wyjść na jaw, że, że coś potrafię. Sekretów nie ma żadnych. Widzę, że gra stwierdziła, że jak nie pójdziesz na challenge, ubijemy cię gdzie indziej. I, i nie dość, że dostajemy bardzo dziwny rozstrój, rozstaw pokoi, które tutaj musimy przejść, to dorzuca w nich, w naszą stronę przeciwników wszelkiego sortu. I naprawdę robi się tutaj gruba impreza z tego faktu. Jezu, jeszcze, jeszcze nie, nie znoszę tej komnaty z tymi wagonami. Trochę taki pies pasterza jestem tutaj, jeżeli chodzi o te wagoniki. Sam z nich nie korzystam, chciałbym, żeby przeciwnicy też tego nie robili. No bo, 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 bo kiepsko jest, no po prostu. Po prostu. Zresztą tak jak już wam kiedyś mówiłem, ta komnata ma taką wadę, że to lekkie autonamierzanie, które występuje na padzie podczas strzelania, powoduje, że te kule tak dziwnie się odkrzywiają, jak lecą. I przez to ciężej ich trafić. To jest taki najgorszy, najgorsza rzecz, która tam jest. To trafić w nich po prostu, na padzie. Jest jeden z takich pomieszczeń, które faktycznie mogą być nieciekawe. Bo te kule tak dziwnie zakręcają. Troszkę jak, wiecie, tam Angelika Jolie też tak dziwnie skręcała kulami w Wanted. To już mówiłem na pewno. To jest taki ciąg myślowy mój. Jak zakręcające kule, to od razu widzę sekwencję otwierającą Wanted. To była w ogóle fajna sekwencja otwierająca tego filmu. Nie wiem, czy oglądaliście to. To nie wiem, czy to nie bazowało na jakimś komiksie. Być może tak, bo, bo dość taki dziwny temat, jakieś tam bractwo broni? Ja nie wiem, to był taki mocno... Już nie pamiętam, musiałem sobie odświeżyć. Ale tak mi coś dźwięczy, że bractwo broni, bo, <laughs> bo Enter the Gungeon. Ale oni potrafili tam, wiecie, ze snajperki strzelać i tam kule się zakrzywiały i sekwencja otwierająca była taka, że tam Angelina była na dachu, wiecie, a noga Angeliny Jolie też była z nią na dachu. No i była ta noga Angeliny Jolie z nią na dachu i one tam strzelali i, i te kule gdzieś tam pod jakimiś kątami leciały, tak wiecie, omijały wszystko, takie sekwencje komputerowej graficzki, ale to wiecie, fajnie wyglądało kiedyś jeszcze. To leciało. Można się było zajarać, zwłaszcza nogą Angeliny. I generalnie było spoko, bardzo taki, taki wiecie, blockbuster, który można obejrzeć. Poszedłem na challenge. O kurczę, i zrobiłem rolkę i nie zrobiłem challenge. Zapomniałem, że to był challenge bez rolki.
No nic. To było <laughs> najgorzej wydane dwadzieścia jeden łusek w tej partii Enter the Gungeon. Ups, no zdarza się, ale challenge był jak najbardziej do wykonania, tylko ja jestem sierotka i zlamiłem. No nic. Zapomniałem się. O, ale co ciekawe, mamy teraz dostęp do pomieszczenia, w którym podniesiemy sobie kolejną rzecz potrzebną nam do zrobienia kuli. To jest jeszcze ten taki lżejszy pokój, bo potem pokój, który trzeba zrobić, jest jeszcze gorszy. Bo tutaj, jak widzicie, jeszcze są wagoniki, a na komnacie trzeciej, czwartej, przepraszam, na komnacie czwartej też jest do pokonania taki, wiecie, Indiana Jones style, że trzeba przejść podobną komnatę, tylko że nie ma do dyspozycji wagoników. I tam robi się już trochę mniej ciekawie. Znaczy, w sensie to jest fajnie, fajne i ciekawe, bo to jest taki dobry patent, który trzeba sobie obejść w jakiś tam sposób. I teraz może ja wam pokażę, o co mi chodzi, co trzeba tam zrobić, bo może kiedyś tam traficie, a ja niekoniecznie. Otóż, jak zobaczycie, łuski tu wpadły, a teraz tutaj powinny zostać na tym, chyba że to nie działa w przypadku tych wagoników. I teraz się mądrze, chyba się mądrze. Bo działa ten patent znakomicie, jeżeli chodzi o... Będziecie przynajmniej wiedzieli, co trzeba zrobić. Jeżeli będziecie na tym poprzednim... Znaczy poprzednim, następnym tym... Jak ono to w ogóle zrzuca te łuski tak dziwnie? Że nie mogę sobie <laughs> wcelować. No na rany koguta. W każdym razie, to widzę, widzę, że tutaj nie działa. Jeżeli będziecie robić to w czwartej komorze, będziecie próbowali zebrać ostatni fragment do naboju, bo my mamy już trzy teraz, dwa w tym, w tym biegu i brakuje nam jeszcze tego jednego z tego następnego, to tam natkniecie się w pewnym momencie na komnatę, która jest też przepastna i nie ma w ogóle ścieżki. I tam, jeżeli nie macie jakichś skrzydeł albo czegoś, co pomaga wam w poruszaniu się w powietrzu, po prostu nie daje wam wpaść w dziurę, albo macie na przykład item, który blokuje wam to w jakikolwiek sposób to wpadanie do dziury, trzeba strzelać tak, żeby łuski sypały się w tą przestrzeń, dzięki czemu będziecie widzieli ścieżkę, bo te łuski się będą rozsypywać na tych niewidocznych ścianach. Tutaj to nie działało, ale to możliwe dlatego, że nie jest to wymagane, żeby to tam działało. To po pierwsze, a po drugie, że to są tory, więc może te łuski po prostu jakoś tak skrzętnie między torami spadały. Ciężko mi doszukiwać się usprawiedliwienia, nigdy tego nie próbowałem tutaj. Chciałem wam po prostu pokazać, ponieważ no, wydaje mi się, że czeka nas porażka. Ale to już po przerwie, na którą was serdecznie zapraszam. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy już po przerwie. <laughs> Sprawdźmy, co też czyha na nas, jeżeli chodzi o pojedynek z bossem, z szefem wszystkich <laughs> szefów. Nie no, komnata trzecia, więc obstawiam na coś bardzo nieciekawego. Zaraz tylko sprawdzę. Będziemy orać go z karabinu laserowego. Wydaje mi się, że będzie to dobry dobór broni.
Na czołg, no to na czołg to możliwe, że nawet uda nam się coś tutaj jeszcze zrobić ciekawego i mile was zaskoczę, bo czołg jest jednym z tych bossów, którego widok rozpala moje serce. No to nie jest jakiś trudny boss. Zrzuca tam sobie czasem jakiegoś pomagiera, co prawda, ale generalnie y, można sobie z czołgiem poradzić, tylko laserem to tak kiepsko. Zobaczymy, jak tam ten zapętlacz, czy jak to tam nazwali, broń z loopera. No, tak sobie to strzela. Nie mamy nic ciekawszego, kurczę, na tego przeciwnika. Dostaliśmy też już tyle razy, że chyba jednak nie uda mi się nic zrobić ciekawego i pożegnamy się z tym de facto, de facto niekiepskim runem. No niestety nie udało mi się. Zgubiła mnie pewność siebie. Moja rada do was, moi drodzy, nigdy nie bądźcie zbyt pewni siebie w Enter the Gungeon, bo nigdy nie wiecie, kiedy i czym gra was postanowi zabić. Bo to było straszne. Ale szybko lecimy dalej w takim wypadku. Troszkę tutaj nakręcony akcją, e, więc nie ma co tutaj zasypiać gruszek w popiele. E, spróbujemy przedrzeć się przez zastępy przeciwników na szybko, na gorąco. Spróbujemy złożyć jeszcze raz ten nabój nieszczęsny, a potem jeszcze raz, jesz-, jeszcze raz i jeszcze raz i, i jeszcze raz. Dobrze, to był, wiecie, taki run, run dobry, rokujący, dobrze, bardzo, bardzo dobrze rokujący był, ale no nie udało się, więc no nie ma co tutaj histeryzować, tylko trzeba grać dalej. Jak to mówię, git good, get wrecked. Jedyny słuszny tip, jaki można powiedzieć przy Enter the Gungeon. No oraz oczywiście nie otwierajcie brązowych skrzynek, bo, bo czasami nie warto. I jeżeli nie znacie receptur do Munchera, czyli tej skrzynki, gdzie wymienia się dwie bronie za jedną, to też nic nie wrzucajcie, bo zazwyczaj nie warto. Przełóżcie to sobie tak, że wkładacie wtedy w tajemnicy dwie bronie i dostajecie jedną, jedną, jakąś tam, na przykład łuk, a wrzucacie mu R P G, R P G. No i trochę taki, no średnio komando, a bardziej Rambo. Ja zawsze lubiłem komando, bardziej niż Rambo. <laughs> Chociaż gra Rambo, klasa sama w sobie, nie powiem. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o filmy, to dopiero do Rambo przekonała mnie właściwie część, która chyba przez wielu uznawana jest za niezbyt fajną, a mi się jakoś najbardziej podobała i z tego co pamiętam i kojarzę, aczkolwiek oglądałem tyle razy w kawałkach i na raty, że teraz zerkając na któregokolwiek Ramboszcza, zwłaszcza że grałem też w tą grę. <laughs> No grałem. <laughs> To mm, nigdy Rambo jakoś specjalnie chyba nie obejrzałem tak, żeby siąść i ciurkiem obejrzeć do końca. W sensie od początku do końca. Mm, być może taki sekret mój polega na tym, że nie do końca... No, nie, nie, nie lubię Rambo, bo go nigdy nie obejrzałem do końca.
Jest taka możliwość, ale tego czwartego już obejrzałem, wiecie, tego, gdzie już jest stary Sylwester. <laughs> Stary Sylwester. Uuu, dobra, bierzemy to od razu. Nie ma co czekać. Cząsteczkator, dziwna materia, lubię tą broń, ale zostawimy sobie ją na później i, <laughs> i wam jej jeszcze nie pokażę. Tak, więc wracając do tematu Rambo, nigdy jakoś specjalnie za nim nie przepadałem na tyle, żeby go obejrzeć w ogóle, jakkolwiek. Wiem, że cieszył się swoją popularnością, wiadomo, to tak jak dwa obozy różne tutaj, Binding of Isaac i Enter the Gungeon, tu Komodorka i Atarynka, tu pecetowcy i konsolarze, tak są fani Commando i Rambo. Albo jedni mogą powiedzieć, że nie ma w ogóle fanów Commando na przykład. Ja wolałem zawsze Commando, Rocket Launcher, <laughs> motanie tam, wiecie, różnymi takimi brońmi. Można powiedzieć, że on też im tam robił na koniec Enter the Gungeon, bo zaczynał tam fest mocno opierać się na tym, co otoczenie mu przyniosło i mocno improwizował tam Arnold. Tak czy siak, lubiłem właśnie bardziej Commando niż Rambo. Z wyjątkiem tej czwartej części, która urzekła mnie. <laughs> Ale to już kwestia chyba tego, że czasami jakiś taki blockbusterski, blockbusterek właściwie, nie blockbusterski, bo to dziwnie brzmi, może jest poprawne, to lubię sobie czasem takie odmóżdżające kino włączyć. Do tego Expendables też skradło moje serce, aczkolwiek zdaje się, że tego z Rondą Rousey, czyli chyba trzeciego Expendables, nie widziałem. Widziałem chyba dwie części, tak mi się wydaje. Na dzisiaj taki jest stan. Ciężkie buty. Serduszka i kluczyk, no fajnie. I jeszcze bloker, tak? To się nazywało bloker? Tarcza zdrajcy, czyli bloker. <laughs> Po angielsku bloker, czyli tarcza zdrajcy. Seems legit. Tak, to jest ta broń, która przy przeładowaniu stawia tarczę. Ta, o której mówiłem w pierwszym odcinku jeszcze i tam też odkrywaliśmy, jak ją zdobyć, bo zdobyć ją można poprzez tutorial. Wcześniej i w żadnym innym wypadku nie występuje, jak po zaoraniu dodatkowego bossa, którego odblokowywuje się przez znalezienie tajnego pomieszczenia mieszczącego się jeszcze w salach samouczka. Także jeżeli ktoś nie kojarzy, jak to zrobić, myślę, że powinien się zainteresować pierwszym odcinkiem, jakkolwiek z mojej strony. Tam też dokładnie tłumaczę i pokazuję, co zrobić, żeby zwiększyć swoje szanse, a właściwie włączyć obecność bossa na yy, trzeciej komnacie, zdaje się. Tylko w ogóle on nie występuje, póki nie wykonacie odpowiedniej czynności. Co tu się w ogóle dzieje? Yy, Teraz y, taki, pokazuje wam się Enter the Gungeon z bardzo dobrej strony interaktywności z otoczeniem, co zawsze chwyta moje serce. E, To też możecie już wiedzieć i słyszeć mogliście, że lubię sobie niszczyć te rzeczy i te książki i to wszystko, co tu lata, bo, bo to fajnie, fajnie bierze mnie, jeżeli chodzi o y, taką organizację, wiecie, giereczki fajnego pixel artu, jak to się wszystko sypie i to jest takie miłe dla oka i to cieszy się moje serce wtedy e, i po prostu lubię sobie, tylko że to był akurat taki moment, że na tej planszy, gdyby było trochę więcej przeciwników, to mam wrażenie, że zaraz bym ich nie odszukał oczami. No i fajne jest też to, że gdybym mógł, ale mam ślepaków tak w sam raz, bo dwa, <laughs> więc tak w sam raz, to można by użyć ślepaka albo jakiegoś czegoś wybuchowego i to zaczęłoby tak fajnie się przesuwać po ziemi. No ja po prostu lubię ten efekt, to jest taki mój, moje małe coś, dla, co cieszy moje oczy, poza już w ogóle samą organizacją wizualną Enter the Gungeon, to to jest taki feature, który bardzo fajnie jest. No fajnie wygląda, taki ruszające się, można powiedzieć, efekty Nvidia i GeForce Experience Physics. Do tego dążyłem. Tylko w świecie takim rozpikselizowanym, bo to mniej więcej tak samo. To taka ośmiu tam szesnastobitowa <laughs> wersja trzydzieści dwa. No wiecie, no, pixel artowa. Wchodzimy! Cząsteczkator, jedziemy! Z królem nabojów. No dobra. Jakoś damy radę. Akurat broń z wybuchami, więc można wam byłoby pokazać to. Tylko te wybuchy chyba nie działają na zasadzie, o kurczę, wpadł we mnie ten leszcz, jego pomagier. Nie zauważyłem w ogóle, że biegnie. Można by było tutaj zrobić taki fajny feature, ale widzę, że nie działa, nie oddziaływuje to na kulę, bo jeżeli chodzi o broń wybuchową, jak możecie pamiętać lub też nie, broń wybuchowa, która gdzieś tam eksploduje przy okazji nabojów rozpraszanych przez przeciwnika, to po prostu je kasuje. Działa to na zasadzie ślepaka, no ale widzę, że tutaj nie ma takiego oddziaływania specjalnie, więc no nie jest, nie cieszy to mnie specjalnie, ale no nie jest nic, czego by się nie dało przejść, tak just like that. <laughs> Pewnie, że nie. Ty, ale ty wpadł, o kurka, wpadł na mnie, dostaje się mistrzowski nabój, to oznacza plus jeden pojemniczek z H P. Kurczę, to idziemy, kurczę. Jeszcze osłonka, strzelba nicości do walki na małe odległości. Cz, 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 piu. Dobra, to też to jest dobra broń. Dobra, nie będziemy używać cząsteczkatora, bo ja coś czuję, że on nam się jeszcze przyda. Mamy tylko pięćdziesiąt łusek. Do sześćdziesięciu dodatkowych jeszcze nas wiele dzieli, właściwie do stu dziesięciu nas wiele dzieli, ale być może uda nam się to nazbierać, więc zobaczymy, jak tam to pójdzie. Oczywiście potrzebne nam to jest, powtarzam, powtarzam, uwaga, do pierwszej spłonki potrzebnej do, uwaga, również powtarzam, zrobienia naboju, który jest w stanie zastrzelić przeszłość bohatera, którym gramy, czyli łowczynię. O kurczaki, w ogóle gram łowczynią. Właśnie do mnie dotarło, że robimy jakieś fest wykręcone i szalone rany, grając postacią, która nie jest moim konikiem. Nie jest konikiem, jest łowczynią, ale nie jest też pilotem. Rozwalamy, bo to daje klątwę. Klątwą można sobie podkręcić poziom trudności. Tak, wiem, mówiłem, wiem. Wiem, nie dzisiaj, ale mówiłem o tym. Dobrze, natomiast zasady należy wykładać jasno i klarownie, żeby nikt potem nie był zdziwiony, co widzi i co dzieje się na ekranie. Tak jest. Lecimy. Ui. Bardzo ładne tutaj hopki, rolki, fest. O kurczę, moja szkoła. O kurka, jeszcze z tym. Nie zauważyłem, że on jest tu na dole, bo powinniśmy jego najpierw wyciągnąć. Ale nie ma tego złego. A, wpadłem w żelazną dziewicę, bo jak żeby inaczej. Natomiast mieliśmy armor. Albo nawet nie mieliśmy i niewiele nas to kosztowało. <clears throat> Nie no, trzeba iść tędy. No to easy. Tak, wiecie, odrobina pomyślunku, dwa wdechy, żeby więcej powietrza w płucy, w płucach trzymać. Pięknie. Pięknie. Strzelba. Shotgun Frenzy. To bardzo jest taki newralgiczny motyw, jak gracie w Call of Duty na multiplayerze i, i tam może o mamach jeszcze nic nie wspominają, ale widzicie, warto było zestrzelić tą skrzynkę, ale o mamach nie wspominają, za to mówią, że jesteś leszczem, bo grasz ze strzelbą i robisz pay and spray zamiast grać taktycznie, co oczywiście nie ma jakiegoś tam przełożenia, w K-, bo to Call of Duty jest, ale ludzie lubią sobie tam pokrzyczeć faktycznie na graczy, którzy latają ze strzelbą. <laughs> To jest, bo zwłaszcza konsoli, bo wic polega na tym, że skoro jest lekki auto-aim, to lubi ten nabój czasem się podkręcić. Znaczy może nie podkręcić, ale nie, nie wymaga to tak dokładnego celowania jak inne giwerki, jak na przykład, wiecie, jakieś karabiny, takie jednostrzałowce, no a strzelbą biegniecie i robicie tam cuda, więc wiadomo, że tam się inni ludzie denerwują, którzy <laughs> możliwe nie umieją grać. Różnie to bywa. Dwa kluczyki i ammo. Zestaw taki se, ale nas interesuje i tak pierwsza spłonka, być może on wiedział, dlatego nie zadbał. Strzelba bardzo mi się podoba, fajnie by było, gdyby dropnęło nam ammo, bo się tak zakochałem w niej troszeczkę. Ona taka jest szybko strzelna mocno. Nabój się cwaniak schował za stołem, ale żeśmy go szybko wyciągnęli. Jeszcze jeden nam został, bardzo ładnie, bardzo fajna ta strzelba, dość duży damage faktycznie na mm, niezbyt duże odległości. Moi drodzy, to co czeka nas za drzwiami, czy zdobędziemy pierwszą spłonkę, o tym już przekonacie się przy następnej okazji. Ja jestem Nitek, to było Enter the Gungeon, dziękuję wam serdecznie i do zobaczenia przy następnej okazji. Adieu!